To ściśle tajne. Skały! Oczywiście. I fejkowe rzeczy. Pamiętam, niektórzy zostali oskamowani lub nie, że to na przykład fake. Pamiętam, że moja mama kiedyś jechałem z mamą do Rzeszowa i na iPhone'ie swoim na Facebooku zobaczyłem ogłoszenie, że uwaga, coś się stało. To było podobne do takiego ogłoszenia, że no, ale bawiła się i jakiś ktoś ją zabrał. Gdy to klikniesz, to na przykład masz okno, że z iCloud, że haker cię obserwuje lub coś takiego, ale zrobiłem fejkowy kanał, co się nazywa Fifioszek. Oczywiście cześć, tu KotletPL, ale to właśnie on. I dzisiaj mam coś dla siebie. Fifioszek nie taki. I robię teraz logo. To będzie fejkowy kanał, że mi ludzie wysyłają donate. To będzie fake, bo pamiętam, że mam taki edytor, który ten. No Jezu. Oczywiście używam na Wiktor Kornelki Incognito, ale to takie Incognito 2.0. Mogę na przykład sobie brać, o, taki fifioszek. Tekst fifioszek. O, tak fajne. Jezus. Taki o. Fifioszek, ale... O, takie o. Fifioszek. Jezu, nie. A wiem, jak pobrać. Klikam preview. Ale nie tak. Save progress. Download. Ja mam 300 IQ, ja nie mogę. 300 IQ mogę tu. Zapisz obraz jako. I mogę od razu.
I do tego, że jak to będą fejkowe donaty, to dodajemy obraz i logo. Fifoszek. Tak o. Idę olo. I mam tu kanał taki sekretny lec, bo chcę, ale to. I mam Fifoszek. Będę nagrywał aktualizację, a nie chce mi się, ale mam na to łatwy sposób. Ksawery! Nie no, ja nienawidzę mojego brata. Nie no, on chce mi pod górkę robić! O, już! Mój brat robi mi pod górkę. Ładuj! Nie! Nie gadaj, pierdzielony brat. O, już, dobra. I nie rób mi pod górkę. O, jest! Chociaż musiałem zmarnować minutę. Okej, continue. Oczywiście nie robimy filmu, ale mam na to szybsze sposoby. Customization. Home. Oczywiście to będzie bez weryfikowania. Ktoś mi zajął jakiś dureń. Live. Robię. L I V live L I L A live live. Wstawiam live z Z Twitcha. Stawiam live z Twitcha. Link na fejkowego Twitcha. Nieźle wyglądasz, Fifioszek Live. Tak. Kanał. Ctrl C. O. Nie, dziękuję. I teraz mam twitch.fifioszeklive. Mam. I teraz oczywiście logo. O nie, to nie to. Czekaj, mój tato jest. Scam. To chyba przez te darcie się, dlatego mi zacina. Chciałem, że mój kolega z Chambax mówił, że można dostać skórkę za darmo. Jakoś z Fortnite'a. Dobra, publish! I ładuj, ładuj, ładuj! Go to channel. Jest, teraz tylko stronę. Albo wyjść. O, jest, Fifioszek. Zobaczę, czy jakiś durej mi nie skopiował. Budowałem to poza kamerą.
Widzowie, w filmie to znowu ja, Minecraft 320. O nie, nie mówcie mi, że dzisiaj zagramy sobie w Minecraft Survival. I myślę, że powinniśmy zacząć od budowy jakiegoś domku. Okej, i skończyliśmy Mam domek i myślę, że to wystarczy na pierwszy odcinek tej serii. Ale zanim skończę ten odcinek, pamiętajcie o subskrybowaniu, bo ostatnio tak nisko subskrybować.
Dobra, zobaczmy kolejny odcinek tej serii.
Okej, a więc to jest mój drugi odcinek z tej serii. Zrobiłem trochę kopania poza kamerą.
Tak, kopanie poza kamerą, dobrze się
<laughs> Kreatywna.
Wiadomo, FNAF ma wiele zagadek, ale
No. No i dlatego.
Czy uda mi się
O! Filip Kup.
przemycić ten produkt?
Kukułka.
W koszyku został umieszczony artykuł, który nie powinien się tam znaleźć.
<laughs> No wiem.
Widz
Czasami tak mam.
dostał ode mnie 1000 fałdolców. Zobaczcie, jak zareagował. No siemka.
Halo, hej. Mam kilka w sklepie.
O, fajnie. Jak się nazywa?
FT Kubuś.
Gratulacje, stary, wygrałeś 1000 fałdolców.
Ty, serio?
No.
A to serio działa?
No, czemu nie?
Kłamiesz.
Czy ty widziałeś, kiedy ostatnio Kubuś kłamał?
Jezu. Nareszcie będę miał mojego wymarzonego skina, który jest dzisiaj w sklepie. Kocham cię. Ej, wow. Dzięki.
Ależ proszę bardzo. Chcesz więcej takiego kontentu?
Dobra. Ale już się z wami żegnam. Pa!